Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Jak wiecie, już był film na temat tego serwomotoru. Był on tak jakby opomiarowany w pewien sposób poprzez miernik, tylko to takie orientacyjne było i tak dalej. Natomiast dzisiaj będę chciał popodpinać trochę obciążeń do niego <clears throat> w postaci na przykład jakiejś wiertareczki, jakiejś może żarówki, może jakiejś ciut większej wiertarki, może jakiejś takiej kątóweczki, a może nawet i wiertareczka i kątóweczka. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. <clears throat> A druga sprawa jest taka, że też zobaczymy tak jakby jego wydajność rzeczywistą. Będziemy kręcili oczywiście tym urządzeniem. Jak zastosujemy też troszeczkę szybszy napęd, żeby zwiększyć mu obroty i zobaczyć, jak to wszystko będzie się kręciło. Ok, wobec tego ja się przygotowuję, robię jakieś podłączenie, oczywiście jak to Adam potrafi. Wszystko na pajączka, nie będziemy tu budowali Bóg wie jakiej instalacji. Nie róbcie tego w domu, bo to może być, to jest przede wszystkim, już o tym mówiłem, prąd już wyprostowany. Czyli nie jest to prąd zmienny, tylko stały, co już może zrobić jakąś krzywdę człowiekowi, tak? Także na to trzeba zwracać uwagę. Jak coś robicie, róbcie to z głową, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Ok, nie przedłużam. Zapraszam do oglądania. No, już tutaj przygotowałem pierwszy taki jakby taki zestaw. Tarczy nie zdejmowałem, żeby było widać, co tu się kręci. Jak mówiłem, na pajączku wszystko, miernik widzicie. Przyłączymy teraz na pierwszy bieg. To będzie około 330 obrotów. No, kręcimy, zobaczymy. Jak widać, kręci się. Na pewno nie było 330 obrotów.
Tylko dużo mniej, bo już serwomotor tak jakby jakieś obciążenie stawia. Dobra, a wiecie co? Spróbujmy to ręcznie zakręcić. O, weźmiemy sobie grzechotkę tak zwaną i pokręcimy tą grzechotką. Zobaczymy, co tu będzie słychać. No, coś się zaczyna obracać, tylko jednak ta moja prowizorka to jest trochę słaba, bo mi tu zaczepia przewód, ale dobra, już naprawiony temat. No dobra, czekajcie, widzicie wszystko, widzicie, dobra. Powoli kręcę kluczem. O, tak jak widać. No dobra, kręci się. Wiecie co? Wobec tego teraz było 200, było 330 obrotów. Było, a nie było. Teraz przełączymy na drugi bieg. Około 1100 obrotów powinno być. <clears throat> Na pewno nie będzie, bo mówię, serwomotor już stawia opór. No ale kręcimy. Dobra, tak jak widzieliście, 60 V poszło. Kątóweczka się kręci. Wiecie co? Dobra. Teraz ja zmienię napęd i za chwilę wrócę. Jestem z powrotem. Zmieniłem napęd. Tutaj pokazują 3000 obrotów, więc nimi będziemy kręcili. Zobaczymy, co to teraz pokaże. Tak jak widzieliście, zwiększone zostały obroty. 170 V pokazało na mierniku. Ten fleksik nawet całkiem już nieźle się kręcił. A spróbujmy to jeszcze bardziej dociążyć, czyli coś mu jeszcze dodajmy tutaj. Może wiertareczkę albo coś dodamy. Dobra, ja tu coś wplątam jeszcze w ten cały układ i za chwilę ponownie się widzimy.
Ok, prowizorka jakaś jest zrobiona. Prowizorki są najlepsze. Zobaczymy, czy teraz nie pozasłaniam. No dobra, jakoś tam coś będzie widać. Także kręcimy i zaraz umówimy temat. No dobra, tak jak widzieliście, dłużej kręcić nie można było, dlatego że to się wszystko rozsypuje, tak? To tylko kwestia tak jakby testów takich obciążeniowych. Można by było jeszcze do tego wszystkiego jakąś żarówkę wpiąć, ale to chyba już nie ma większego sensu. Tylko tak, powiem wam teraz, jak sprawa wygląda. Czyli ta kątóweczka, nie wiem, czy będzie widać, ma 600 W. 600 watów ma. I ta wiertarka, z tego co pamiętam, no tutaj jest wyrwane, etykieta jest wyrwana, może z drugiej strony. I ta ma 400, tak? Czyli 1000 W. 1000 watów było podłączone do tego i jak widzieliście, było tam około 140 voltów, tak? Wydajności tak jakby. Czyli można by było dużo, dużo więcej podłączyć. Natomiast powiem tak, dla mnie osobiście nawet te 1000, wróć, <clears throat> tak, 1000 W, 1000 watów przy tych obrotach, niby ta wiertarka tam ma 3000 obrotów, ale jak stawia wirnik opór, to na pewno nie ma. 140 V, czyli i z tego uzyskane 1000 watów, czyli nie jest źle. A mnie by interesowało na dobrą sprawę, interesowałoby mnie na dobrą sprawę, czy interesuje mnie na dobrą sprawę napięcie nie większe jak do 60 voltów. Zakręcimy, zobaczymy. Oho, kręci się tu. Dobra, niech się kręci. Do 60.
Czyli tak jak widzieliście, nie trzeba było ją dość mocno kręcić. <clears throat> Nie trzeba było mocno kręcić serwomotorem, żeby te 60 V uzyskać. Czyli jednym słowem powiedziawszy, rokuje to dobrze. Rokuje to dobrze i będzie fajnie. Słuchajcie, jeszcze raz się powtórzę, mi nie zależy na tym, żeby uzyskać Bóg wie jakie uzyski, bo dla mnie uzysk 300 W, 300-400 watów to wystarczająco będzie, dlatego że to jest tak jakby zapotrzebowanie mojego domu w spoczynku. <clears throat> Także jeśli w dzień będzie jakiś wiaterek, to będzie wspomagać panele, a w nocy mój magazyn nie będzie, tak jakby nie będzie brana energia z magazynu, tylko będzie brana z tego serwomotoru, a ewentualnie gdyby ten wiaterek był słaby albo go wcale nie było, no to będzie dobierane z magazynu, tak, energii. Jeśli wiaterek będzie silniejszy, no to będzie tak jakby prąd szedł z wiatraka, czyli z elektrowni wiatrowej, no i będzie ładował magazyn energii mój, który mam, który już niejednokrotnie pokazywałem na filmach i mówiłem o nim, tak? Także to taki na szybko test już obciążeniowy, <clears throat> jak to będzie wyglądało, bo wiecie, <clears throat> ja mam tutaj jeszcze jeden taki serwomotor, którego nigdy nie pokazywałem. Co z tego, że tam z niego idzie, załóżmy, nie wiem, 300 voltów, 300 V, natomiast on nie jest w stanie tak jakby uciągnąć żaróweczki, tak? Zaświeci tą żarówkę, bo napięcie wysokie, a prądu, jak to się mówi, ni chucha, ni chuchu czy ni chucha, mniejsze, większe. A tutaj, tak jak widzieliście na tablicy nawet znamionowej, można z niego całkiem nieźle szarpnąć energii. Ok, na dzień dzisiejszy to będzie to wszystko.
Jeśli film się podobał, dajcie łapkę, zostawcie suba. Każdy krok na bieżąco będę tak jakby pokazywał i omawiał, co tu robię, co kombinuję. <clears throat> Jedna zmiana, która nastąpi, czy już praktycznie nastąpiła po konsultacji, czy doradzie jednego <clears throat> z moich widzów, a również youtubera, to jest to, że nie będzie to jednak, nie będzie to elektrownia pionowa, tylko elektrownia pozioma to będzie. No i teraz, jak widzicie, albo i nie widzicie, kręcę ręką. O, proszę, na dobrą sprawę jakby tu zapiąć ten serwomotor, przerobić rower i tutaj dać mu napęd, zatrudnić jedną osobę do kręcenia, no to można by było nawet i coś wyszlifować, coś przeciąć, czy nawet dziurę jakoś wywiercić. Ok. Wobec tego co, trzymajcie się ciepło, bo przyszło troszeczkę zimno, ale to już jest ku wiośnie, także to zimno to jest tylko chwilowe. Prąd się fajnie robi już z paneli, fajnie podaje, także cały sezon przed nami na różnego typu kombinacje, przeróbki, dodawanie paneli, odejmowanie, robienie elektrowni wiatrowej i wiele, wiele, wiele innych rzeczy. Trzymajcie się, do następnego, cześć.